Właśnie u nas ładnie popadało i była burza z gradem nawet. Przez ostatnie, no, parę godzin przyszłam popatrzeć co i jak i przyszłam na ślimaki. Bo wiem, że to jest dla nich świetny moment i patrzcie, są. Zaraz je będę zbierać. Tutaj dynia się trochę położyła, ale jest okej. Ona no po deszczu tak się położyła, ale to nic. I ta druga też. I widzę, i muszę tutaj zaraz... No, te właśnie ślimaki, co, na które tu polowałam, które mi tu właśnie tą fasolkę objadają, one mają jakieś swoje kryjówki. No i teraz jest fajny czas, że wychodzą z nich, no i mogę je pozbierać. I tak, i tak właśnie. I tak jest ich tu sporo przy kompostowniku, widzicie, bo tu jest sporo rzeczy, które wyrzucam. Jest ich właściwie bardzo dużo, bo już widzę, więc, więc będę je zbierać i wywozić daleko stąd. Nie jedz mi tu łodygi, bo jak łodygę podjedzą, to już koniec. Tak, ale wiadomość jest ogólnie super, że popadało, dolało naprawdę ładnie. Wiecie, tak, no, tak solidnie. Zaraz rzucę okiem, czy coś tam w beczkach się ostało. No i tak patrzę, widzę, że wszystko w sumie w porządku, nic. Nawet ten grad nie był taki wielki, nie był taki, um, taki jak w zeszłym roku, <laughs> który mi tutaj, pamiętam, no, spustoszenie zrobił. W sierpniu bodaj to było. Um, ta, ale teraz było dużo, dużo deszczu. Dużo deszczu, widzę, o wiatru było dużo, jabłka pospadały. I deszczu. No i zajrzyjmy do beczki. Słyszycie może syreny? E, może nie, ale słychać. Czy coś? No pięknie, bo już w beczce było niewiele. No jest dobrze. Także fajnie, troszkę się wody zmagazynowało i ogród się podlał. To mnie tak bardzo cieszy. Bardzo, bardzo. Także tu też, o, widzę. No, zacinało nieźle. Także pozdrawiam Was deszczowo. Życzę deszczu. Życzę deszczu, wody. E, oczywiście <laughs> miarkowanie. Tak, e, żeby Wam tak podlało też, bo to się raz na jakiś czas przydaje. Na pewno. E, a jeszcze teraz, jak tak dość były bardzo, bardzo wysokie tutaj u nas temperatury, no to, to zdecydowanie nawet podlewanie to podlewanie no nie zastąpi jednak e, Takim, przy takich wysokich temperaturach trzydziestopięciostopniowych, no podlanie to jest takie przetrwanie może bardziej. <laughs> Może nasze rośliny nie są jeszcze tak przyzwyczajone. Chociaż my też tu uprawiamy przecież gatunki, które nie zimują. To znaczy nie są przyzwyczajone raczej do zimy, a, a do ciepła. No dobra, kończę już te dywagacje swoje. <laughs> O, a tu ja jeszcze Wam tylko pokażę, jaki smutek. Bo tu były ogórki i były zostały podkopane przez nornice, dlatego um, po prostu uschły ostatnio. No widzę, no ten tu już coś może... Ja je tutaj im tu poprawiłam ziemię i tu, tu był to taki wielki korytarz, ale na przykład nie wiem, czy po prostu coś z nich jeszcze będzie. I to się tak często zdarza, że nornica nawet nie zje korzenia danego, danej rośliny, tylko podkopie, jest dziura i rośliny nie mają, te korzenie zostają po prostu w powietrzu, a to są ogórki, które ich nie podkopały, więc różnica jest ogromna i no i tyle mi ogórków zostało <laughs> w sumie. O, o! Pomidora muszę natychmiast podwiązać. Słuchajcie, pozdrawiam Was jeszcze raz, to tak na krótko, na szybko tylko relacja i podzielenie się trochę. Wys- wysyłam do Was deszcz <laughs> przyjemny, letni i pozdrawiam Was i do następnego razu.
No, po burzy obfite zbiory. Bardzo obfite zbiory. Muszę zaraz wziąć drugi słoik, bo idę w drugą część. To jest tylko warzywnik i kompostownik. I muszę je szybko wywieźć. Po prostu daleko poza działkę, ale no, tyle ślimaków jeszcze podczas tej suszy, <laughs> czy można tak nazwać, kiedy nie było deszczu, to naprawdę nie było ich widać. Po prostu one się gdzieś chowają, mają swoje kryjówki gdzieś pod ściółką widocznie, a, a po prostu zaraz po deszczu, czy w trakcie deszczu, to wtedy właśnie warto wyjść. No i, i zbierać, zbierać. Pozdrawiam. Jeszcze miałam się pokazać, no to jestem cała mokra, brudna. <laughs> To ja.